Hej, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku Call of Juarez Więzy Krwi. Jesteśmy w samym środku pierdolnika, aczkolwiek myślę, że doskonale pamiętacie, gdzie skończyliśmy. W tym momencie jesteśmy, znaczy mamy za zadanie osłaniać naszego brata, który przedarł się do budynku położonego wyżej. Znaczy na wyższe piętro po prostu jednego z budynków. Wow. To jest tak ekstra zacząć odcinek w samym środku akcji.
Got him.
Co teraz? Osłania brata już wypełnione.
Keep close.
Mam iść do ciebie?
I got him! I'll draw the fire. You go round to the door.
Oj, oj, oj. Tylko gdzie jest ten Gatling? Dobra.
I got it.
Wow! Ile osóbek. Ale nie ze mną te numery. Nie, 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 błagam, nie gin teraz, ziom. O, niestety jak się ma za mały magazynek, to tak to już działa. I co teraz? Aha, wchodzimy na piętro, tak?
Yeah, I think we have a piece of unfinished business left.
You're talking about yourself, O'Donnell?
A zatem pojedynek.
I knew this day'd come, McCall, and this time you ain't getting away. You and me in the square.
Or what?
You're not afraid of me, are you? How about we sweeten the pot? If you win, I'll give you the Indian. If you lose, I take the medallion.
You're a lying bastard, O'Donnell.
<laughs> You want it just as much as I do, McCall. You and me, mano a mano.
No dobra.
Fair deal, fair fight.
Myślę, że mam szansę z nim wygrać,
How come you're in such a hurry to die?
jako że wreszcie ogarniam, jak działają pojedynki. Aczkolwiek, no nie wiem, postaram się w każdym razie wygrać. Bo już doskonale, znaczy, już znam mechanizm działania pojedynków, a nie chcę tak jakby...
Now, it will be one-on-one.
Okej.
Fair deal.
A, no nie wiem, już jakby udało mi się parę razy wygrać za
Fair fight.
Okay, let's see what you got.
pierwszym razem, więc myślę, że mam teraz szansę, zwłaszcza z nową myszką. Więc to wygląda tak, że trzeba trzymać tą łapkę blisko kabury, a kiedy odezwą się dzwony, trzeba po prostu szybko dobyć pistoletu i strzelić. Myślę, że... Niestety.
Dobra, jeszcze jedna próba. Ostatnim razem udało mi się już dobrze dobić pistoletu. Gorzej z realizacją strzału, ponieważ koleś nie stał na środku ekranu. I w związku z tym miałem dość trudne zadanie, aby go trafić. Aczkolwiek, jak widzicie, wyszło mi i to za trzecim razem. Lepszy ryc niż nic, trzeba się cieszyć. W takim razie.
You still want your Indian?
Jakiś lucik z ciebie? Bardzo.
That lying son of a bitch!
See him, father.
Jeżeli Barnsby go zabił, to nie chcę być w skórze tego dżentelmena.
My son. No. Not my son. My son.
You stay with him. We'll make sure that son bitch pays.
No dobra. Wreszcie coś sensownego.
I'll bury you, Barnsby. There!
Tam to znaczy gdzie? Mówisz, że mam iść do gwiazdki, czy... No dobra, no to idę. Mam nadzieję, że mój młodszy braciszek mnie nie wkopał. Ulala. Nie zostawiaj brata, jak on się nie rusza, to co mam z nim zrobić? Pogłaskać po głowie? Czasem ta gra mnie rozwala, bo koleś się, po prostu koleś nic nie robi, stoi w miejscu i jeszcze tak jakby gra oczekuje ode mnie, że ja będę na niego czekał. O, mnie bardzo niemiło. Może tutaj ktoś będzie?
Another Gatling gun. I'll draw fire and you sneak up on him.
Ja się mogę zakraść, tylko że...
Take him out, I'm covering you.
Okej, tu załatwione. I tu chyba możemy wkleić z zetki. No, ej, ej, ej! Aha, nie miałem odpalonego trybu, znaczy... Mój brachol jest już ze mną.
Another Gatling gun. I'll draw fire and you sneak up on him.
No dobra. Jak dla mnie może być.
Take him out, I'm
To już mam opracowane, jak to zrobić.
Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę bardzo. I cóż teraz?
So today's the day of judgment, gentlemen. You betrayed your and your race.
Bardzo dobrze, że nie wchodziliśmy dalej. Barnesby, ziomek, gdzie ty jesteś?
And now justice will be done.
Zerwij dzwon?
Take him out. I'm covering you.
Ale kogo? Mam tędy iść?
Shoot! You're a disgrace, your race. Take him out. I'm covering you. I'm bringing punishment upon
A, czy to trzeba było zrobić Gatlingiem? No i bardzo dobrze, w takim razie ogarnięte. Ej, ale to jest w sumie głupota. Nigdy bym na to nie wpadł. Znaczy, wpadłbym, ale to było takie nie fair. I co teraz?
Let's just put him down like the mangy dog he is.
They caught us. I don't know how. The Mexican bandit.
Juarez?
He captured us and took us to the White Chief.
Barnesby.
He traded me for horses. Just me. Father, it was I who led them to the medallion. I betrayed the Apache.
It was not you who betrayed our people, my son. It was I who led us to our slaughter. You told me what would happen. You knew. For you are a seeing father, a true Apache. Maande. My son.
So William might still be alive. We gotta save him, Ray.
The girl, the medallion, Juarez has everything he wanted. What the hell have we done?